Siemanko, Siedlisko Myśli. Dzisiaj odcinek, y, przyjrzyjmy się temu. Przyszły nowe rzeczy z temu właśnie. Coraz więcej tych produktów, które właściwie wzbudzają moje zainteresowanie, no to są takie dosyć niepewne. No, tutaj w tym przypadku zamówiłem trzy rodzaje wierteł do drewna. Teraz wam je pokażę. Przyszły w tak zapakowane w, o proszę, w taką torebkę. Tu od razu je wyjmę. I to są wiertła o rozmiarach dwanaście, czternaście, dwadzieścia. Jeżeli się sprawdzą, no to będę je używał do nawiercania pod kołki. Pokażę Wam, jak są one zapakowane. Są takie dosyć ciekawe opakowania. Wykręcamy je i uwalnia się wiertło. No i co ciekawe, tutaj na końcu jest, to jest uchwyt hex jedna czwarta cala, więc można to stosować na przykład do zakrętarki i dzisiaj to właśnie zrobimy, żeby przetestować te wiertła. Idziemy testować te wiertła. Zapraszam. Zaczynamy od zakrętarki. Jedna rzecz, której tutaj, którą tutaj sobie zauważyłem, nie wiem, czy to jest związane z tym wiertłem, czy po prostu tym, że tu jest jednak udar, ale zobaczcie, że to wiertło bardzo bije na boki. Nawet to widać gołym okiem. Zobaczymy, jak to będzie wierciło. Zrobimy test w takim razie wkrętarki. Tutaj sobie to z tym poradziło w miarę dobrze. No takie są. Są takie tutaj pozostawione wióry w środku. No, sprawdzimy to. O kurde. Bardzo wyrywa rękę. Tu się zablokujemy. O kurde. Kurtka wodna. Yy, szczerze? Yy, no to bez blokady to trochę to niebezpieczne, że to sobie zablokuję. Ech. Jeszcze raz.
W przypadku wiercenia z udarem to nie było sytuacji, w której blokowało się wiertło. W przypadku no już tej mocnej wkrętarki, no to <laughs> no powiem, że to mogło dobrze wyłamać rękę. Spróbujmy jeszcze raz, tu łapię mocno. No nie jest, ściana nie jest zbyt gładka. O, zaczyna się spalać. Zobaczcie. Rozpalimy tu ogień. Ciekawe. Próbujemy. O, bardzo mocno się za, zablokowało. Dlatego wyrwało, widzicie? Wy, wyrywa. No, trzeba mieć bardzo, bardzo dużo siły, żeby to utrzymać. Eee, to co jeszcze? Wiercimy. O. Widzicie, za każdym razem blokuje się i wykręca w stronę wiercenia. E, jednak zwolnimy to trochę do jedynki. Jest, e, otwór jest niespecjalnie równy. Jest taki, że bije na boki to wiertło i tworzy się swego rodzaju taka fala na brzegu. Hmm. Wiercić wierci. Ale do jakiegoś precyzyjnego wiercenia, no to raczej bym tego nie używał. Aczkolwiek to, co widzę już w tym momencie, to grube wiertło. Oczywiście pod warunkiem, że materiał będzie mocno unieruchomiony, to można na przykład na tym robić dłutowanie na przykład pod czopy. I wtedy no, ta praca jest dosyć szybka. Zrobimy jeszcze tu taki otwór łączący pod kątem, spróbujemy. Nie będzie to tak chyba wtedy wyrywało.
Mm. Już się zaczyna palić. Wydaje mi się, że... No, a tutaj już... Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Hmm. Praktycznie podczas wiercenia powinniśmy e, ciągnąć, ciągnąć rękę do tyłu, jak już złapię to wiertło. I teraz bardzo niebezpieczne podczas wykręcania. Mocne szarpnięcie. Tak jak mówiłem, e, dłubanie do łyżeczkowania czy do dłutowania to wcale nie jest głupie rozwiązanie, ale no nie jest bezpieczna praca taką, takim wiertłem. Zwiercimy z tej strony, to jest dwunastka. Zwiększamy. Już siła tego nacisku jest mniejsza, ale wiertło jest chyba tępe tak po prostu. Tak po ludzku tępe. Jeszcze raz. No dobra, teraz poszło ładnie. Jeszcze raz. No dobra, to wiertło teraz idzie dobrze.
No teraz jest dużo lepiej. Myślę, że na razie to nawet nie jest do końca test tych wierteł, tylko raczej taka prezentacja. Wiertła są no, zapakowane ładnie, te opakowania są dosyć fajne. Nie jestem w stanie ocenić materiału, z jakiego są zrobione, ale wydaje mi się, że nie jest to jakaś pierwszego gatunku materiał. Te deklaracje, które oni tam piszą, to no wiadomo, że ciężko to zweryfikować. Na pewno mogłem przy pierwszym użyciu zauważyć, że są dosyć trudne do obsługi. To znaczy, w szczególności ta dwudziestka wymaga na pewno mocnego mocowania materiału, którym wiercimy. Na pewno trzeba mieć uchwyt dodatkowy wiertarski, żeby utrzymać ją, bo może ona zwyczajnie wyrwać rękę, może uszkodzić coś w nadgarstku. Moje nadgarstki akurat do różnych sił i przeciążeń są bardzo mocno przyzwyczajone, więc zapewne mój nadgarstek wytrzyma dwukrotność tego, co wasz. Oczywiście, o ile nie trenujecie arm wrestlingu. Więc tym bardziej musicie się w przypadku tych wierteł zabezpieczyć. Lądują u mnie w skrzynce z wkrętarką. Dużo będę ich używał i dopiero po sezonie będę mógł Wam przedstawić pełną opinię na ich temat. Nie jest to proste narzędzie, na pewno. To, to nie są proste wiertła do obsługi. To, to mogę powiedzieć po pierwszym, po pierwszym kontakcie. Do czego mi będą potrzebne? Będą mi potrzebne do pomocy w dłutowaniu. Będę nimi powiększał otwory, które później będę wykańczał, dłutował i, i dlatego no, jest dla nich zastosowanie. Nie są precyzyjne, czyli jeżeli sobie wyznaczymy linię albo otwór precyzyjnie chcemy wywiercić, no to one no, nie, nie spełniają tego zadania. Biją na boki, mm, tworzą nierówny otwór, czyli jeżeli byśmy chcieli uzyskać cylinder o równych ściankach, no to takiego tymi wiertłami nie uzyskamy, ale nie oceniam ich negatywnie. Na dzisiaj to wszystko. Przy, przyjrzeliśmy się temu. Temu na razie nie wydamy opinii, ponieważ jest to takie narzędzie, które przynajmniej kilka razy trzeba użyć w sposób praktyczny, czyli w taki, którym chcemy osiągnąć określony cel. W tym przypadku takie wiercenie w kłodzie nie ma żadnego celu, oprócz powiedzmy sprawdzenia takich podstawowych parametrów. Na pewno do tego wrócę. Na dzisiaj to wszystko.
Do zobaczyska już w czerwcu na naprawdę ciekawych materiałach. Niebawem recenzja książki Remont starego domu autorstwa pani Joanny Szczepaniak. A na dzisiaj już to wszystko. Pa.